Pan Mateusz Zawadzki jest reprezentantem mieszanych sztuk walki MMA, a trenuje w klubie MMA Team Ełk. Jego forma eksplodowała w 2011 roku, a zaczęło się od gali w Ełku, gdzie Mateusz walczył pierwszy raz po półtorarocznej przerwie spowodowanej kontuzją kolana i pokonał Czeczena Mahometa Tujszajewa. Potem w pięknym stylu wywalczył pas Unii Sportów Walki M w kategorii 77 kg. A na koniec w listopadzie Ełczanin został zawodowym mistrzem Polski w MMA. Tytuł wywalczył w finałowym turnieju w Chorzowie, gdzie po trzech eliminacjach dotarło sześciu najlepszych zawodników w Polsce. Jego rywalem w walce o złoto był utytułowany Łukasz Kopera z Łodzi, ale w starciu z Mateuszem nie miał nic do powiedzenia. Mateusz został jednogłośnie uznany za najlepszego zawodnika mistrzostw. Brawa, wielkie brawa, proszę Państwa. Gdyby tę osobę rozpatrywać w kategoriach muzycznych, powiedzielibyśmy multiinstrumentalista, ale Adam Jankowski z klubu Fung Hoang Ełk to sportowiec trenujący kilka dyscyplin. Zaczynał od Viet Vo Dao i do dziś to wiodąca dla niego dyscyplina. Jest jednym z najlepszych na świecie w tym sporcie. W ubiegłorocznych mistrzostwach świata był piąty, do medalu zabrakło mu niewiele, zwłaszcza przychylności sędziów. Na swoim koncie ma tytuły mistrza Polski i makroregionu, ale to było za mało. Adam Jankowski postanowił sprawdzić się także w innych dyscyplinach. Wyszkolenie z Viet Vo Dao pomogło mu w treningach MMA i kickboxingu. Jeździ teraz na zawody w tych trzech dyscyplinach i zwykle nie wraca bez medalu. Ełczanin jest brązowym medalistą Mistrzostw Polski amatorskiego MMA, międzynarodowym mistrzem Polski w kickbokserskiej formule K1 Rules. Wywalczył także srebrny medal w Międzynarodowym Pucharze Polski K1. Stypendysta, brawo, się pogubiłam, miasta, a na co dzień wiemy, policjant. Z takimi funkcjonariuszami możemy czuć się w Ełku bezpiecznie. Trzeci z panów, jego domeną są ciosy i kopnięcia i tę sztukę opanował do perfekcji, ma 24 lata i już jest najlepszym zawodnikiem w Polsce w kategorii plus 90 kg. Gdy zdradzimy, że szkolił się pod okiem Remigiusza Karpińskiego, to już będzie wiadomo, o kogo chodzi. Łukasz Lemieszko, zawodnik Ełckiego klubu Karate Shinkyokushin. Rok 2011 rozpoczął wprawdzie od leczenia kontuzji ręki, ale już w maju pokazał, że trzeba się z nim W Mielnie wywalczył złoty medal w Mistrzostwach Polski Seniorów i choć obsada tego turnieju była niezbyt liczna, to pojechali tam najlepsi. Łukasz znalazł się także w piątce Polaków, którzy pojechali na Mistrzostwa Świata w Tokio jako jedyny z północnej Polski i pierwszy po dziesięcioletniej przerwie Ełczanin. Otrzymuje sportowe stypendium od władz miasta, jest także laureatem Nagrody Białej Lilii w kategorii Sportowiec Roku. No i przyszedł czas na to, żeby ujawnić, kto jest trzeci, drugi i pierwszy. Poprosimy może najpierw naszych sponsorów, którzy będą wręczać te nagrody i wtedy dopiero się okaże.
Poproszę do nas Wiesława Mieszkowskiego i Józefa Gawryluka. Panie Józefie, widziałem, że wyszedł pan gdzieś w lewo. Był pan tak uprzejmy i przyszedł do nas. O. Panowie wręczą statuetkę naszej gazety za trzecie miejsce w plebiscycie. Tak. Trzecie miejsce w naszym plebiscycie zajął pan... Jeszcze chwileczkę. Czy już panowie jesteście gotowi? Trzecie miejsce zajął pan Mateusz Zawadzki. Dodam teraz, że prezydent Ełku, pan Tomasz Andrukiewicz, dla naszych sportowców ufundował puchary. Proszę pana prezydenta do nas, żeby wręczył puchar dla sportowca, który zajął trzecie miejsce. I o wręczenie nagrody rzeczowej poproszę pana Kubę Bartokowskiego z firmy Mix Electronics. Zapraszam pana. To przyszedł czas na miejsce drugie. Miejsce drugie w naszym plebiscycie zajął Łukasz Lemieszka.
Poproszę do wręczenia statuetki naszej gazety pana Macieja Piotrowicza z firmy Tauron. W międzyczasie powiem Państwu, że nagrody dla sportowców, którzy zajęli pierwsze i drugie miejsce, ufundował dodatkowo pan Mieczysław Wasilewski. Panie Mieczysławie, zapraszam pana do wręczenia nagrody. Proszę.
Nagrody, które ufundował pan Wasilewski, to są bony w wysokości 1000 zł do wykorzystania w Mix Electronics w sklepie. Jeszcze prosimy pana Kubę z firmy Mix Electronics, który również ma do wręczenia nagrody rzeczowe.
Panie prezydencie, bardzo proszę. Puchar prezydenta miasta Ełku za zajęcie drugiego miejsca.
Się oczywiście wyjaśniło, kto jest na miejscu pierwszym. Wielkie brawa. Statuetkę Adamowi Jankowskiemu wręczy redaktor naczelny Rozmaitości Ełckiej Piotr Bytowski. Pan Mieczysław Wasilewski wręczy bon w wysokości 1000 zł do wykorzystania w sklepie Mix Electronics. Poprosimy również pana Dariusza Kuleszę z firmy Rekman, który wręczy swoją nagrodę. Jest to bon na garnitur z najnowszej kolekcji, ufundowany przez salon mody męskiej Rekman. I mamy jeszcze jedną nagrodę. To jest bon na bezpłatny kurs prawa jazdy kategorii B.
I oczywiście puchar od pana prezydenta. Zapraszamy serdecznie.
Szanowni Państwo, 10 najlepszych, najpopularniejszych sportowców powiatu ełckiego, sponsorzy, ludzie, którzy zaangażowali się w nasz plebiscyt. Jest jeszcze jedna nagroda dodatkowa, którą ufundował pan Mieczysław Wasilewski dla jednego ze sportowców, którzy brali udział w naszym plebiscycie. Zapraszam do nas pana Michała Syrowatkę. Jest z nami.
A właściwie jego brata, ponieważ Michał jest na turnieju. Jest to nagroda specjalna w wysokości 1000 zł w gotówce. Pan Wasilewski zdecydował, że to będzie właśnie bokser, żeby mógł się rozwijać. A pan Wasilewski znany jest ze sponsoringu i właśnie nie wiemy, czy możemy o tym mówić, że sponsoruje jednego boksera stale. Także wielkie brawa.
Zapraszam wszystkich Państwa na schody. Zrobimy jedno wspólne rodzinne zdjęcie.